Cześć wszystkim, tu Kamil Oporowiec jeden dwa trzy, a to jest prezentacja dodatku Platinum do Farming Simulator siedemnaście. Tak jest, dziś chciałbym zaprezentować cały dodatek Platinum do Farming Simulator siedemnaście. Maszyn jest naprawdę, maszyn jest naprawdę sporo. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, albo dopiero ma Farminga siedemnaście, albo w ogóle nie ma, to mapka to jest Estancia Lapacho, znajdująca się w Hiszpanii. Nie wiem, nie mogłem, nie mogłem znaleźć jakoś tego miejsca. Największe jest pole numer dwadzieścia dziewięć. jedenaście hektarów, dziewięćset czterdzieści jeden tysięcy kosztuje. A najmniejsze jest tutaj tak pole numer dwadzieścia cztery. zero przecinek sześćdziesiąt siedem hektara chyba najmniejsze jest. A nie, to tu jest najmniejsze, patrzcie. I oczywiście pole jeden i dwa możecie, które od razu macie, możecie złączyć. Co bez przedłużania. Pierwszy ciągnik Massey Ferguson czterdzieści siedem zero dziewięć, jego akurat mam, e, jak wiecie, na gospodarstwie. Było, był, y, coś tak mi się kojarzy, że był chyba z nim odcinek z rozsiewaniem nawozu. Coś tak mi się kojarzy. No nie wiem, coś tak mi się kojarzy. Od razu kolejny ciągnik Stara S T Max sto pięć, S T sto pięć Max. Nie wiem, jak to się mówi. Dobra, bo samochody zapierdzielają. I z tego dodatku największy ciągnik Stara S T Max sto pięćdziesiąt. W ogóle pokażę konfigurację wszystkich ciągników. Yy, pierwszy ten Ferguson ma, można mu założyć tura i szerokie opony. W tej Starze sto pięć można założyć obciążniki, wąskie opony i szerokie i podwójne koła tylne. A w tej największej jest konfiguracja silnika do stu osiemdziesięciu koni. Można obciążniki kołon, szerokie obciążniki, y, opon, szerokie opony, wąskie opony, podwójne koła tylne. Mm. No i oczywiście kultowy Bizon Z pięćdziesiąt sześć. A czekajcie, bo jeszcze dźwięku stary tego. On pracuje tak. On się niczym nie różni. On się za bardzo nic, za bardzo się niczym nie różni. Za dużo się nie ró-, za, za bardzo się nie różni od tej starej. Jedynie ma większe opony, ale tak to popatrzcie sobie tu i tu. No trochę opony Opony się trochę... E, opony są praktycznie identyczne. Z przodu ma... Ten ma z przodu trzydziestki, a z tyłu ma czterdzieści chyba. A nie, trzydzieści dwa ma z tyłu, dobra. A ten z przodu ma dwadzieścia cztery, a z tyłu ma trzydzieści cztery, no. To jak, tak jak ten Zetor. Jak, jak ten Zetor, co u mnie do remontu stoi. Kultowy Bizon Z pięćdziesiąt sześć na oponach Trelleborga. Z przodu dwadzieścia sześć, z tyłu dwunastki. Yy, ruchome, ruchome motowidła. Bizon to zawsze tak chodzi. Normalnie, o. Taki dźwięk podczas podnoszenia headeru jest fajny. Posłuchajcie. Fajny jest ten dźwięk. Dalej stara Imperator dwa zero. Yy, do Bizona chyba nie ma żadnych konfiguracji, nie? Do Bizona nie ma chyba. No nie. Yy, do tego opryskiwacza stara Imperator trzy zero, przepraszam. Można standardowe opony i wąskie założyć. Yy, on ma dwieście dwadzieścia koni ogólnie. To jest taki opryskiwacz samojezdny. Opryskiwacz. Ja pierdzielę, strzeliłem w samochód prawie. Opryskiwacz. Czekajcie, ja sobie włączę. Hamowanie z zatrzymaniem sobie wyłączę. On ma w ogóle, on ma w ogóle, to jest w ogóle w jednym opryskiwacz i opryskiwacz samojezdny i rozsiewacz do nawozów. To jest taki fajny myk. Kurde, włączyłem kapsloka. Dalej stara Imperator, S, tfu, przepraszam, stara Reebok Ninja trzydzieści trzy tysiące. Wóz przeładunkowy, on ma trzydzieści trzy tysiące litrów, jak sama nazwa wskazuje. Stara Ceres Master trzydzieści siedem trzydzieści pięć siedemdziesiąt, taki siewniczek mały, on ma trzy przecinek sześć metra chyba i największy siewnik. Prawie podchodzi pod tego Amazonę Condora największego w grze. Stara, stara jakaś tam. A czekajcie. Estrela trzydzieści dwa. Estrela? Dobrze ja to mówię? No, Estrela, no. Yy, dalej kultywator yy, Fox jedenaście chyba, czy coś. Fox jedenaście, Fox jedenaście, no zgadłem. I tutaj o, obok stara Asa Laser cztery i dziewięć metra, prawie, prawie pięć metrów. dwieście dwadzieścia koni wymaga to. I pierwsza sadzarka metrowa taka jakaś Grinsner. Grinsner, czy jak to się wymawia?
G. Gessner. Gessner czy Gessner? Sadzarka T T. Taka większa już. osiemdziesiąt dwadzieścia dwa. Tu już sto osiemdziesiąt koni chyba wymaga, nie? Nie wiem. sto dziewięćdziesiąt pięć, no, a ta pierwsza sto czterdzieści. Mm, to to jest taka bardziej większa. Więc co, w następnym, w następnym filmie podzielimy to na dwie części, więc trzymajcie się do następnej części. Cześć!